Cześć i dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Maczek, a w dzisiejszej lekcji, kontynuując tematykę związaną z PowerShell, słów kilka o metodach, właściwościach oraz aliasach. Zacznę od przykładu z samochodami, czyli Properties. Czym jest Properties? Properties to właściwość, w tym przypadku e, samochodu. Powiedzmy, że chcemy stworzyć taki obiekt jak car, czyli musimy mieć producenta, jest to właściwość Properties Producer, powiedzmy, że Toyota. Jest to kolor, w tym przypadku red, jest to number of wheels cztery oraz engine type, powiedzmy dwa zero, tak? Czy, i to jest właściwość, która opisuje praktycznie każdy samochód w naszym przypadku. Oczywiście opisać możemy człowieka, możemy opisać budynek, możemy opisać komputer, ze względu na to, że każdy obiekt ma swoje właściwości, które są bardziej lub mniej przypisane tylko dla niego. Więc mając właściwości, możemy je wykorzystać później w metodach, czyli w bytach, które tworzą akcję. W tym przypadku, w odniesieniu oczywiście nadal do auta, może być to metoda start, stop lub też turn on headlights, tak, czyli włącz światła przednie. Więc możemy tutaj wywołać akcję na danym obiekcie, na aucie, tak, możemy uruchomić silnik, możemy go wyłączyć, możemy włączyć również światła. I wpina to tak naprawdę klasa, czyli byt w programowaniu, który na podstawie właściwości properties oraz metod potrafi stworzyć obiekt auta, tak? Czyli zamyka go w pudełku, do którego dodajemy właśnie propertiesy, dodajemy metody. W jaki sposób ma to odniesienie do PowerShella? Otóż mam przykład jednej z naszych usług, czyli Spooler, i tutaj również po wywołaniu polecenia Get-Service z przełącznikiem name spooler mam status, mam name, mam DisplayName i te trzy wartości są propertiesami, tak? Natomiast stopped, spooler oraz bufor wydruku, czyli niejako wartość tego propertiesa, każdego z tych trzech, jest opisana jako value. Tak, czyli, czyli dla właściwości property, dla właściwości status mamy wartość running, dla, dla właściwości name mamy wartość spooler oraz dla wartości oraz dla właściwości DisplayName mamy wartość print spooler. Dodatkowo mamy również metody, na przykład start oraz stop, czyli jesteśmy w stanie taką usługę zatrzymać, jeżeli działa, lub też ją uruchomić, jeżeli jest wyłączona. I jest jeszcze dodatkowy parametr, czyli alias. Aliasem możemy nazwać skrót, który opisuje jakiś parametr properties, natomiast w inny sposób niż pierwotnie zostało to zaprogramowane czy też dodane jako własność języka, w tym przypadku PowerShella. Więc mamy informacje o, o właściwościach, o metodach. Aliasy za chwilę pokażę, natomiast chciałem porównać format table z format list. Oczywiście format table jest bardzo prosty, ponieważ w nagłówku ma status, name oraz display name. Natomiast jeżeli przejdziemy do format list, będzie to nieco długie, natomiast mogę zatrzymać i tutaj mamy dziwne informacje, ponieważ poza name, display name, status mamy również jeszcze dodatkowe wartości, które muszą gdzieś zostać zapisane przez twórców dodatkowych cmdletów. Więc przejdę teraz na drugą zakładkę i nieco rozjaśnię temat, ponieważ mamy coś takiego jak Get-Member. Po jego uruchomieniu pojawia nam się informacja o tym, co tak naprawdę polecenie Get-Service zawiera w sobie. Mówimy tutaj o aliasach, mówimy o metodach, mówimy o propertiesach. Natomiast na początku mamy type name. Type name jest to informacja, z jakiej klasy pochodzi dane polecenie. I w tym przypadku jest to system kropka service process kropka service controller. I mamy tutaj informację name, member type oraz definition, która pozwala nam znaleźć szybciej ewentualnie potrzebne propertiesy, metody czy też aliasy. I właśnie wracając do aliasów. Name jest tak naprawdę aliasem dla service name. I service name jest property, czyli mamy properties nazwane service name. Dodatkowo, aby przyspieszyć działanie, mamy alias name do tego właśnie propertiesa. Więc można powiedzieć, że name to tak naprawdę jest properties, ale pośredni do service name. Tak samo required services mamy tutaj alias property do services depend on. I dalej mamy również jeszcze event, natomiast tutaj na razie skupię się właśnie na metodach oraz propertiesach, więc mamy metodę, która dla getService, oczywiście z przełącznikiem name, czyli musimy wskazać, aby ograniczyć oczywiście impact dla takiego polecenia, musimy wskazać name, powiedzmy będzie to spooler i możemy wykonać polecenie, czy też wywołać metodę start lub stop, ewentualnie pause, ewentualnie refresh. Więc jesteśmy w stanie coś takiego wykonać na obiekcie przekazanym do metody. Mamy również właściwości propertiesy i tutaj mamy display name, znany oczywiście, więc mamy te właściwości, które pojawiają się w format table w momencie, gdy chcemy wyświetlić wszystkie usługi przez get service. Natomiast oczywiście tutaj tych propertiesów, tak samo jak i metod, jest więcej, nie z każdej korzysta się często. Więc mogę teraz pokazać nieco bardziej zaawansowane polecenie. Select object, na razie powiem tyle, że po prostu Wybiera z obiektu właściwości, propertiesy, które wskazujemy z przełącznikiem property. Więc mamy takie polecenie, czyli get service name spooler, czyli weź usługę spooler, przekaż do select object tylko i wyłącznie takie propertiesy jak name, jak status oraz display name. Więc po uruchomieniu mamy bardzo podobny widok do domyślnego get service, natomiast domyślny get service pokazuje wszystkie usługi. Natomiast ja w tym momencie ograniczyłem to wyświetlanie do tylko spoolera. Natomiast o select object, where object i tak dalej będę jeszcze chciał powiedzieć. Jeżeli chcemy stworzyć sobie taki prosty skrypt, który będzie nam uruchamiał lub też stopował spoolera, mogę dodać tutaj zmienną serwis. Mogę dodać zmienną serwis zawsze z dolarem. Do niej przypisać jako wartość, to nie jest równa się, tylko przypisanie wartości, jako get service name spooler, więc od tej pory serwis będzie miało jako value właśnie spoolera i na tym spoolerze możemy wykonać metodę start. Więc zaznaczę najpierw tutaj wiersz, który przypisuje nam wartość do zmiennej. Tutaj ma się nic nie pokazać i to jest poprawne. Natomiast w momencie, gdy jest serwis start, już nie musimy wskazywać tego spoolera, ponieważ zmienna serwis wie, że jest tak naprawdę spoolerem. I tutaj również nic się nie pojawiło. Natomiast teraz w momencie, gdy próbuję wykonać jeszcze raz to polecenie get service spooler, powiedzmy, żeby było łatwiej, będzie ono miało oczywiście running status, jeżeli było zatrzymane. Natomiast jeżeli było uruchomione, no to po prostu będzie uruchomione. I teraz na działającym spoolerze wykonam jeszcze raz, czyli serwis, tą zmienną, ponownie mogę przypisać do spoolera i serwis wykonam metodę stop. I teraz w momencie, gdy jeszcze raz użyję tego polecenia get service name i select object, już ten spooler będzie zatrzymany. Oczywiście, jeżeli wykonam teraz tutaj start i ponownie get service, będzie w trybie running. Więc mamy tutaj możliwość przez Get-Member. W momencie, gdy ktoś jest nowy w PowerShellu, to polecenie, czy też ten przełącznik dla konkretnego polecenia jest w stanie nam wygenerować wszystkie metody, wszystkie aliasy, wszystkie propertiesy oraz klasę, z której dana, dane polecenie, dany cmdlet pochodzi. I wtedy dopiero osoby, które nie do końca rozumiały, jak to działa, ponieważ też często jest tak, że o tym get, get, Get-Member nie mówi się na początku, a myślę, że powinna być to pierwsza informacja, którą dostanie osoba, która chce pracować z PowerShellem, ze względu na to, że nagle dostaje informację, że jest jakiś przełącznik name, ale ten name to tak naprawdę nie jest ten name, czy status to nie jest tutaj status, a display name to też nie jest ten status, pomimo tego, że W momencie uruchomienia polecenia, powiedzmy Get-Service z Get-Member, tutaj to wszystko jest, tak? Natomiast trzeba mieć na uwadze, że to name niekoniecznie jest tym name, albo inaczej, w tym przypadku te nazwy się pokrywają, natomiast w innych poleceniach już niekoniecznie tak jest. I tutaj musimy o tym pamiętać, że tak naprawdę wyznacznikiem tego, co jest prawdziwym propertiesem, co jest prawdziwą metodą, jest tylko i wyłącznie Get-Member dla konkretnego polecenia. Powiedzmy, że chcę pokazać getLocalUser i tutaj Get-Member i enter. No i tutaj mamy zupełnie inny zestaw metod, zupełnie inny zestaw propertiesów i zupełnie inną klasę, tak? Ponieważ dla getLocalUser mamy Microsoft PowerShell Commands Local User i jeżeli chodzi o metody, mamy klonowanie, mamy equals, mamy get hashcode, get type to string, natomiast z propertiesów mamy chociażby account expires. Jeżeli chodzi o dobre zrozumienie PowerShella, to Get-Member jest najpotrzebniejszym przełącznikiem dla polecenia, które daje nam informację, co my tak naprawdę możemy sobie przy pomocy select object, where object i tak dalej, przy pomocy filtrowania możemy sobie wyciągnąć z takiego obiektu. Jaki properties, no bo metoda to jest akcja, więc tutaj metodę tak naprawdę nakładamy na polecenie, aby wykonać zmianę statusu chociażby, natomiast, get pro, natomiast property wyciągamy po to, aby dostać więcej informacji o danym obiekcie. Należy zapamiętać o tym, że mamy properties, mamy methods, mamy aliasy, mamy również event w zależności od polecenia, z jakiej klasy dane polecenie się wywodzi i rzecz najważniejsza Get-Member, bez której tak naprawdę ciężko jest zrozumieć, czy mamy do czynienia z propertiesem, czy tylko z nagłówkiem, jaka jest jego wartość. Także w tej lekcji to tyle. Mam nadzieję, że będzie ona przydatna. Dziękuję za jej obejrzenie i zapraszam na kolejną. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału, a jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.